Siemanko, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku H1Z1, a dzisiaj ze mną GetStrong.
No hej.
I gramy po update'cie, także mucka, sieczka i próbujemy zająć jak najlepsze miejsce. Życzę miłego oglądania. Mam nadzieję, że wam się spodoba i możecie zostawić łapkę, jak wam się spodoba. No, a my gramy. Dobra, mów gdzie.
O chuj.
Dawaj na Bubasa. Esa, Esa, od razu Esa. Powiem ci, że ta z bokiem chyba się leci tak samo jak przodem.
No chyba tak.
O. Nie, jednak nie. No to lipa. Teraz się do dupy spada, drodzy widzowie. Chujnia z grzybnią. Ale nie, dalej bokiem się leci. Leci się dalej bokiem. I powiem ci, że... Kurwa, ani kłada, ani fury, nie? Nie, fura stoi, dobra.
No, fura jest przecież.
Ślepy jestem. Nieważne. To co, ty bierzesz domki?
Tak, wezmę domki.
To ja idę na prawą stronę już.
No okej.
Wezmę tylko ten zielony dom.
Sprawdzam za lodówką, no i chuj nie ma erki.
Hm? Dom wziąłem jakby co zielony. Bo muszę mieć jakąkolwiek broń.
Dobra.
Na wszelki. Kto to ładuje?
Przecież tu nikt nie przyjdzie. To nie ja.
Chyba ktoś ładował. Się miej na baczności. Uważaj, że tak powiem. No. A wam życzę miłego oglądania, drodzy widzowie. Jak wam się spodoba, to ja się będę bardzo cieszył. I mam nadzieję też, że miejsce będzie jakieś normalne, a nie zjebane. Jak ostatnio.
No w poprzedniej grze miało być normalne miejsce.
Tak, miało być normalne, ale potraktujmy to jako rozgrzewkę.
A jak ty kurwa ślepy jesteś, no to co ja za to mogę? No.
Hehe. No, moja wina, no.
Kurwa, taki full staff był.
No, full staff była, ja się wjebałem samochodem w bomby, które spadły z samolotu.
Idź stąd, nie zbieraj tego dropu, bomby na ciebie lecą.
To nie ja.
Kurwa, odjechał autem i się w bomby wpierdolił.
A, myślałem, że ten.
To było logiczne.
No, bo centralnie samolot leciał na drop, nie? Na tego głąba, on przeszukuje, ja odjechałem samochodem, myślałem, że on zginie i co się kurwa stało? No.
No, bomby na lizaka spadły.
Bomby spadły na mnie, gdzie w ogóle nie miały takiego prawa, nie?
No.
Chyba że już naprawdę mam jakiegoś rozbieżniaka mocnego. Może mi się zes robi.
No bo ty jesteś ślepy jednak, naprawdę.
Już od tej gry. Nie wiem. Zęby mi się zaczynają robić ostre. Nie, nie mam pojęcia, kurwa, co się stało.
Za dużo hurta.
Za dużo hurtworta. Da.
Ej, kurwa, no kogoś słyszę jak chuj, nie?
Gdzie? Ja go autem rozjadę od razu.
Nie wiem gdzie. Niedobrze.
Taki w ogóle inny dźwięk był, jak wjechałem w ścianę. Czekaj, muszę to sprawdzić.
Jak to?
No.
Jeszcze raz wjedzie w ścianę, wybuchnie, nie? I będę się śmiał.
Czekaj, patrz.
Nie wiem. Se sprawdzę.
No, taki dziwny dźwięk.
Ja nie sprawdzam.
Ej, auto samo jedzie.
Aha. No, słyszę cię, dobra. Nie jestem trochę spanikowany, ale powiem ci, że te gry mogłyby być szybsze. Nie wiem. Było 40...
Albo mniejsza mapa.
No, mniejsza mapa, o. Albo szybciej gaz. Tak jak, nie wiem, ty grałeś wcześniej, jak był Green Down? Bo widzowie to pewnie kojarzą.
Mhm, no bo grałem chyba nawet.
Grałeś?
No.
No to Green Down był szybszy.
I przezroczysty.
Da. Powiedzmy, że tak. I w ogóle można było... Niby to był za tikety, a grało się bez tiketów. Ty te hangary przerobiłeś oba?
No właśnie w nich jestem.
Dobra. Okej.
I tu sama lipa jest. Masz chociaż arkę?
Mam.
Ja pierdolę.
Znów nie znalazłeś herki?
Nie znowu.
<laughs>
Tylko pierwszy raz mi się zdarzyło w tej grze.
Hehehe. Ja się nie śmieję. Gdzie jest strefa? Chodź, chodź do mnie.
Nie pokazało jeszcze.
Po lewej. Gdzie ty, czemu jedziesz beze mnie?
No w chuju cię mam, ty masz arkę, ja nie.
<laughs> Jakaś świnia.
No zabili mnie.
Ta. Zesrali się na rzadko. Ty sobie pojechał do domku z tyłu, ta? Cwaniaku.
Nie, ja tu wcale nie po arkę.
Nie, wcale. A masz ją chociaż?
Kurwa, nie denerwuj mnie.
<laughs>
No nie ma, no na chuj mi trzy pompy w jednym domku.
Co za głąb. Dobra, chodź pojedziemy, nie wiem, kogoś zajebać po prostu.
O, działa.
Dobra. Albo jedź w lewo drogą. Znaczy tutaj na drogę teraz i w lewo.
Patrz, zobacz, słyszysz? Zobacz, inne dźwięki są.
Słysz? Nie wal. No inne są.
Widzisz?
Dobrze, w końcu zrobili. W lewo jedź, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. O tam, do tego dużego domu tam przed nami. Za chuja nie wiem co to jest, nie pamiętam co tutaj jest. Gdzie jest strefa?
Tak sobie chyba w strefie jesteśmy prawie.
Prawie. Dawaj, tutaj. Tu będzie na bank coś.
Czekaj, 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 czekaj.
Dobra, nara.
O.
Bierz lewy, ja prawy. A, w prawym nic nie ma. Jak na złość.
Nie no, idź tam, idź tam.
Kurwa, mołotow. Konwersy. Shotgun.
O, podobno tam nic nie było.
Nie ma nic. A ty coś miałeś?
Mołotow.
Aha. To coś tak zaparkował?
Apteczkę.
Ja cię kręcę. Ty masz prawo jazdy?
Nie.
<laughs> <laughs>
Już się uczę, wiesz, powoli.
Aha. A i ten, odpowiadamy na pytanie jednego z widzów.
Kurwa, ja chcę erkę.
Nie pamiętam niku. Ale pytanie padało dwa razy. No, GetStrong, wypowiedz się.
No kurwa, no oczywiście, że mam brata.
Dobra, ta. A powiedz coś o nim. Kilka słów.
Ma 9 lat chyba, albo 10, nie pamiętam.
Pierdolisz.
Policzcie sobie, bo teraz był przyjęty do komunii, to nie wiem ile ma lat, kurwa, tam nie wiem, naprawdę nie wiem. Nie interesuje mnie to za bardzo. Tak, gra w Hurtworlda. Tak, gra na różnych dziwnych serwerach razy 100,
Ja nie znam typa w ogóle, nie?
razy 200. I tak jest możliwość, że z nim grałeś.
Tak, i ogólnie, słuchajcie, bo ja nie wiem, o kim on mówi w ogóle. Nie wiedziałem, że ten geniusz, kurwa, ma brata. I szczerze mówiąc, to nawet nie wiem, jakim cudem ty wiedziałeś, mój drogi przyjacielu, że on jest bratem GetStronga. Chyba że się młody chwalił, nie wiem. Młody się chwali tobą?
Nie, nie, młody się nie chwali, tylko po prostu jak młody gra i jak ja wiem, że on może odpierdolić jakąś głupotę, nie?
No.
To ja mu zaraz mówię, że jak do niego piszę, to żeby on pisał, że to nie ja po prostu.
Aha. Okej. A, bo to jest to samo konto, tak?
Ta, to samo konto.
A, no dobra, czaję.
Tak samo jak na Steamie ludzie piszą, to mówią, to też zawsze piszę, nie, Daniel śpi.
A prawda jest taka, że to GetStrong gra cały czas, odpierdala głupie akcje i udaje, że to nie on.
Nie, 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 to nie tak, nie tak.
<laughs> Nie, żartuję. Żartuję, bo zaraz będzie, że tak naprawdę i tam nie wiadomo, co tam robi.
Że zjeba w Ciug Life'ach mają. I zaraz się zaczną komentarze.
Tak.
Takiego zjeba wziąłeś, a mnie nie przyjmiesz.
No, tak by było. Dobra, powiem ci, że nie wiem, gdzie żeś pobiegł.
Ja jakiś dom lutuję, apteczki sobie zbieram.
To nic nie ma, jak zawsze. A jednak coś tu jest.
Ja mam łuk ogólnie.
O, no i dobrze, to już Robin Hooda możesz zrobić.
Już połowa sukcesu, nie?
Dokładnie. Ja próbuję znaleźć coś.
O, kurwa, to jest samochód.
Tutaj jest... O kurwa, typ.
Gdzie ty masz?
W dupie, nie?
Brawo.
A tam jeszcze jeden furą jedzie.
Podjeżdżam do ciebie.
Zjebałem to w ogóle. Czekaj chwilę.
Jestem przy tobie.
Uważaj. Dobra. Policyjka za tobą, mordo.
Dwa auta tam są, dwa auta tam są.
Dobra, odsuń się, weź cofnij. O kurwa. Dwóch typa. Dwa kaski. Nie daj się zabić.
Nice.
I uważaj od lewej. Jedź. W furę wsiadł. Kurwa, naprawdę tyle osób tu? Nie wiem, co zrobić za bardzo, wiesz?
Dasz radę do mnie się cofnąć?
Gdzie ty jesteś? No pewnie.
Dawaj.
Patrz, jak ja sobie tu stoję.
Chodź go biegniemy, kurwa. I teraz do tyłu, dawaj. Za furę. Ło. Ale 2 kile. Easy. Jedzie ta fura od prawej.
Kurwa.
Gdzie, kurwa? Frajerze do mnie byś strzelał.
Dostał ode mnie kask.
Nice.
Dobra, i co jest? Tu jeszcze jeden może być, wiesz o tym? Bo tutaj...
Nie, no jeszcze jeden gdzieś jest, tylko nie wiem gdzie.
No, możliwe, że tu jest.
Tu na blisko go nie ma. On jest gdzieś tam na środku, kurwa.
Ja zbiorę tego typa.
Bo ja widziałem ten jeden bieg, a drugi jechał furą. I tak naprawdę nie wiem, czy ten jeden bieg, a tych dwóch jechało furą, czy coś odjebało, nie?
Dobra, chodź powoli, będziemy ich zbierać.
No, trzeba.
Patrz, gdzie ten policyjny aż poleciał.
No wiem. By mnie przejechał. A ja bym go trafił, kurwa, jakby tak na mnie jechał.
Zbieraj, zbieraj.
Kurwa, kevlar mam. No to powiem ci, że teraz to się fajnie zrobiło.
Czekaj, tutaj auto miałem gdzieś postawione. Tu, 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 chodź.
Mhm.
Zobacz. Najwyżej go olejemy. Może go...
A ten typ coś strzelał w ogóle, nie?
Dawaj, chodź, jedziemy.
Nie, możemy objechać dookoła, jak chcesz.
No, poszukamy go tu może, nie wiesz co?
Masz naboje? Wszystko?
Mam.
Dobra. To ten worek robiłeś?
Ta.
Dobra. To i... Gdzie ty jedziesz?
No tutaj może był, bo tutaj auta zajechały.
No jedź, jedź, jedź. Tak, i teraz w lewo i tutaj kółko zrobimy. Tu raczej nie. Ciekawe, czy wyjdzie i będzie głupi i wyjdzie i zacznie nas strzelać, czyli zrobi to, co ja bym zrobił. Czy gdzieś przy kampi i poczekasz, co odjedziemy.
Nie no, w gazie raczej mi się nie chce siedzieć.
Raczej nie. Ale powiem ci, że te domki są robione, ale tamte już nie. Co żeśmy przejeżdżali przed chwilą. Tutaj część też nie robiona.
Nie wiem, czy chcesz to robić, bo ja to w sumie mam sporo ammo już.
Ja też mam sporo. A masz kevlar?
Nie mam kevlara, a tam się z tym kevlarem.
Mówisz?
Kaski na zapas może jedynie ewentualnie schować.
Nie, no to kaski to jebać akurat. Kaski znajdziemy wszędzie. Nie ma typa. Jedź na koniec tutaj.
Nie wiem, nie ma go tu.
Jedź na róg. Ja tu wejdę w te kaski jeszcze dla nas. No to zrobię.
Gdzie będę coverował.
Tak. To też chcę znaleźć kask od razu. Nie ma kurwa, nie? Na peszek, peszek. Ale akcja ładna była, mam nadzieję, że wam się spodobała. Chyba że wam się nie spodobała.
No, i easy moje trzy fragi.
No. Ta, tylko że ja trzech zabiłem.
No bo ty kurwa dobiłeś tego ostatniego.
No tego jednego tak. Z ręką na sercu, nie? Dobiłem.
Ale nie, wtedy mnie nawet przy tamtych fragach, co wtedy zabiłeś, to mnie tam nie było w pobliżu.
O, o!
Oho, jest. Dawaj po niego, dawaj po niego, dawaj po niego, dawaj po niego. Na lewo.
Ja on tam w górach gdzieś jest.
Dawaj furę, dawaj furę, lecimy po niego.
Dobra, chodź.
Ja lubię takie akcje. Uwielbiam, uwielbiam, kurwa, kocham. Dawaj, pościg, kurwa, robimy.
Dobra, dobra.
Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Ty lepiej jeździsz. Dawaj.
W końcu to przyznał.
Dawaj. No jeździsz lepiej, ja powiedziałem. No jedź.
No czekaj, bo sparki wsadzam.
Ja ogólnie w grach... Nie no, w Hurt Worldzie jako tak jeszcze samochodem jeżdżę, ale tutaj to nienawidzę, nie? Nie, on tu gdzieś był, ty. 100%.
No strzelał tu coś. Może tu byli?
Tu może na domkach są. Albo na bubasie. Nic nie widzę, kurwa, tak chcę lepiej tym samochodem. Nie, tylko nie wysiadajmy, nie?
Tu będą kaski.
Dobra, ja już mam. Ty, bo nas zabiją, nie stój w miejscu.
Kask muszę.
Ja mam dwa.
Dobra, też już mam. Spadałem stąd.
No.
Zaraz gaz będzie.
Dawaj na Bubasa jeszcze podjedziemy. No jedź.
Trzeba sparki włożyć. Silnik odpalić.
Dobra, dobra. Ty mnie tutaj nie denerwuj, bo jesteśmy na I6.
Bieg wrzucić.
NW, nie? Mordo, NW. W drugą stronę, kurwa.
Ja tu patrzę, czego tu nie ma, kurwa, przypadkiem.
Nie, tutaj to raczej...
On tu gdzieś był ten chuj.
Na Bubasie mógł strzelać, wiesz?
Ja to posłuchać z góry jakoś.
No tak, tak było. No ale to polem gdzieś biegnie, to musi na Bubasa jechać, bo to jest NW, czyli w dobrą stronę, jedź na Bubasa. Nie wiem, kto to tak nazwał i dlaczego. Ale okej.
Bo to się na mapie chyba tak nazywa, wiesz?
Tak?
Tak.
Dobra, jedź. Tu musi ktoś być. Może na tą górkę tam podjechać na chwilę, się rozejrzeć z niej. No. Ja lubię takie gry, lubię jak się dzieje, lubię jak się strzela, kurwa, a nie lubię jak się jeździ i biega, nie? No nienawidzę. Nienawidzę, nienawidzę się nie strzelać. Dla mnie to powinno zrobić deathmatcha w tej grze. Tak jak w Hurt Worldzie jest na przykład. I w innych grach, gdzie się z tej osoby strzela. A niektórych są.
Policyjna droga.
Gdzie?
Przed nami.
Pierdolisz.
No zobacz. Drugie auto. Pick-up za nimi.
Czekaj, wysiadam.
Wjechał w dół.
Gdzie?
Tam masz policyjne... No kurwa, przed nami, zobacz.
Kierunek. Nie widzę.
NW. Już wjechał w krzaki, pojechał na górę.
A, dobra, dawaj.
A na lewo masz ten. WNW masz pick-upa.
Możemy jechać prosto. Gaz, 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 dawaj.
Nie dogoni nas.
No można i tak.
O kurwa!
Jebnięty dała. O Jezu, myślałem, że wybuch, bo przycięło, nie?
Ty.
A jak przycina, to albo się dostaje w ryja i się pada, albo się nie żyje. Albo się wybucha.
Uff. Jednak kierowca, bombowca to jest to.
Dobra, mówisz, że wjechali na górę. To może tu skręcimy w prawo od razu i też wjedziemy na górę.
Tak, wiedziemy, tylko ja chcę tak w
Ale nie na środku, nie tam gdzie oni.
miarę przed gazem uciec.
Bo wejdziemy na nich, kurwa, a to nie będzie fajne. Aha. Aha. Gaz nas bije.
Bije nas w chuj, nie? Dobra, jedź na razie tędy. Tu wjechaliśmy, git. Dobra. Teraz do góry. I tutaj na kraniec. Tylko uważaj, bo oni tu mogą być. Jakby co to wysiadka i chowaj się za skałami. Uhuhuhu. Ja od razu na prawo biegnę, jak tylko wjedziesz. Na prawo wjedź, na prawo wjedź.
No tu jedziemy, wiadomo.
No i uważaj. Będzie akcja się działa? Się może dziać gruba akcja.
Auto schowiemy w dołku.
Dobra. Ja wsiadam. Dobra, nie widzę nikogo. Więc mamy górkę, kawałek górki dla siebie.
Strefa i tak jest za górką.
Za górką? W którą stronę?
Tak, niestety.
Nie wiem, gdzieś ty ich widział. Wow. Nie wiem, gdzieś ty ich widział, bo ja ich nie widzę.
No oni autami spierdolili już stąd. Ale byli.
No na górkę wjeżdżali, tak?
No tak, ale tam dalej, wiesz?
To albo stoją w krzakach.
Tak jak... Patrz, widzisz to skrzyżowanie tam na WSW?
No.
No to oni tam ulicą jechali i zaraz bezpośrednio na górę.
Czyli oni są na tej górce tam. Bank.
No tam daleko pewnie.
Dobra. Ty masz babą grasz? Yeah.
Ta. Tam jakiś hitbox inny pewnie.
Aha, że mniejszy, tak?
No.
Dobra, dobra. Nie tłumacz się tak.
Czekaj, muszę te światła wywalić. Te turbo. Akumulator. Sparki. Tu masz zestaw na auto, jak chcesz.
O.
Ty. Albo mi się wydaje, albo lornetka dalej patrzy.
Nie wiem, trochę pozmieniali w tej grze, także wszystko jest możliwe. No, dalej chyba patrzy.
Dalej chyba, nie? Tak kurde.
Chyba na 100% dalej. Czajcie to? Ale akcja.
Lornetkę poprawili.
Po co lornetkę poprawiali? Ja pierdolę. Dobra, nie ogarniam twórców tej gry, ale dobrze. Dobrze, ona się nieraz przydaje. Co teraz? Czemu wyrzuciłeś akumulator i silnik?
O, widzisz? Widzisz?
Co?
Has fallen to their death, nie?
Tak, no spadł, że się zabił na śmierć.
To się o drzewo się zajebali, no.
Tak, to wygląda tak jak tłumaczenie na polskie. Spadł na śmierć. No można i spaść na śmierć, kurwa, czemu nie?
No.
22 graczy zostało. To jest dreamowa gra.
Dobra, jedziemy.
Damy radę. 3 trupy były. Tylko gdzie jedziemy?
Siadaj, bo no przed nas tak troszkę i na prawo potem.
Czekaj. H5.
Dalej na NW musimy jechać.
No tak, no chcę jechać, no dawaj.
To go.
Bo tak, tylko tak wiesz, tylko ostrożnie.
To wio. I haha patataj. Ostrożnie to jest, tak? Aha, okej.
Tak, zasadzę.
No dobra, jedź kurwa, tylko nie na piździe, tylko wiesz. Jak tak będziesz jechał, to już nas gaz jebie, nie? Masz swoje jeżdżenie ostrożnie. A z drugiej strony zaraz wlecimy w powietrze.
Jesteś cały?
No na razie tak. Jeszcze tak.
No właśnie, to nie narzekaj.
I ja pierdolę. Zaraz nie.
No, to z tobą miałem taką grę, co coś raz tak dosyć mocno wyskoczyliśmy i auto wybuchło?
Tak, to ze mną było. Tak było. Słuchajcie, jechali...
No, to wtedy miał być odcinek życia.
Tak, jechaliśmy też. Dobry odcinek wtedy był. To wtedy byłby dobry odcinek. Gdyby nie to, że tak żeśmy z rozpędu wylecieli w powietrze, że jak spadliśmy, to wyjebał samochód.
No bo kurwa nagle taki dół się pojawił.
O.
Nie wiedziałem, że tam jest.
No. A ja wtedy nie wiedziałem w ogóle, że jak pizdnie samochód o ziemię, to że się rozpadnie. On nie tak, nie że to pierdolną nie wiadomo jak, a tak opadł normalnie. O, są goście, wysiadamy tutaj, czekaj. Czy nie? Po prawej są typy.
Gdzie są? No dobra. O, tu za drzewo.
Widzisz ich? Ja mogę pizgać, zobaczymy czy są.
Yeah, I see that.
Czy nie? Ja spróbuję tam podejść.
Możemy ich dojechać nawet, tylko ja muszę auto zatankować, poczekaj.
No możemy.
Ty. Kurwa, tu paliwa nie ma. A jest.
Tam są dwie fury, mordo.
Dawaj, wsiadaj.
Poczekaj, biorę lornetkę, moment, bo tu gaz się zatrzymał.
Jest, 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 jest.
No, poczekaj, on nas nie widzi.
Jest typo.
Stój. Stój, stój.
Czekaj, nową lornetkę przetestuję. No jest przy policyjnym za drzewem.
Przy policyjnym jest też? Przy zielonym pick-upie też jest. Ja obiegam. Cześć, spokojnie. Nie daj się tylko zabić. Dostał. Do mnie pizga, jeden i drugi. No widzę drugiego też. Dostał.
Ja bym to auto wysadził.
Mhm. Dobra, uciekli na prawe drzewo. Uciekają do policyjki, dawaj tę policyjkę. <laughs> Zobacz, jakie cwele, nie?
Za kurwa lamusy. Chodź po auto może, co?
A wiesz co, jadą w stronę gazu, czy mi się zda... Ej, wodą jedzie jakiś typ w ogóle, ty, jaki pacjent.
Widzę, widzę, widzę.
Dawaj po furę.
Dobra, kurwa, już teraz byśmy ich mieli.
No, teraz jeszcze tylko... Bo widzisz, ja mogłem strzelać w pick-upa. Tak jak strzelałem.
Ja też pick-upa ładowałem.
No właśnie, a ty mogłeś w policyjkę w tym samym czasie, nie? I byśmy dwa samochody naraz im wyjebali.
Dobra, ja wsiadam i... Czekaj, coś tu muszę ogarnąć. Apteczkę sobie odpal.
Ja tylko jeden bandaż wrzucę.
Apteczkę odpal też najlepiej.
Kurde, trafiłem go tak ładnie dwa razy. Dawaj go. Apteczkę po co?
Apteczka, poczekaj. No ja sobie zrobiłem.
A ja nie.
Stać no po prostu.
To. Oj, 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 takich rzeczy to mi nie rób.
O chuj, widziałeś ten dźwięk?
Ta. Ale to taki chyba był.
Taki nie był.
Nie, może coś jakoś zmienili troszkę, nie wiem. Gdzie jedziemy? Za nimi jedziesz?
No a gdzie? No, pizgać no.
A że oni strzelać nie potrafią, więc jest szansa, że ich wyjebiemy. Chyba strzelać nie potrafią, albo mieli pecha po prostu.
No.
Nie wiem, może się okazać, że z bliższej perspektywy lepiej strzelają i wtedy będziemy w dupie, tak żebyście wiedzieli na ten. Żebyście wiedzieli, że za chwilę może być tak, że dostaniemy w ryj. I ja bym nie jechał do tego domku, wiesz?
Nie, ale tutaj o. I zaraz obczajmy, czy ktoś tam jest.
Dobrze. Okej.
Chyba że gaz tu poleci z tej strony.
No.
No troszkę poleci, ale minimalnie. No.
Policyjka jest po prawej?
Nie, nie ma.
Jakby co, to nie wysiadam na takim szczerym polu do kogoś, nie? Tylko zapierdalę dalej samochodem, bo wtedy nie ma się gdzie schować. Lojalnie uprzedzam. Ja nie mam zamiaru wysiąść. Siedzę w samochodzie, daję się zabić.
To już byś wysiadł, nie?
Tu już bym wysiadł, tak, bo tu jest gdzie się schować. A wiesz, na szczerym polu, jak oni mają kamień, a my nie? I wysiądziesz, to jesteś grubo w dupie. 14 osób.
O, tam jest, policyjny.
Widzę. Dobra, będą...
I druga policyjna.
Jedź, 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 jedź.
We wodzie.
Jeden jest pod miastem, będą... Jedź, jedź równo z wodą, jedź równo z wodą. Bo oni muszą wyjechać stamtąd. W drzewa się właduj. Widzisz ich?
Tak, idzie. No przed nami są.
Dobra, dobra, dobra. Gdzie oni są?
Wyjebali z wody na drugą stronę.
Kurwa. Nie, nie przejeżdżaj wodą, to jest zły pomysł.
Dawaj, jedziemy.
Dobra. No tu mogą być typy, w lesie, uważaj.
Tu objedziemy teraz ten las, w razie co. Jeden był pod miastem, drugi wodą prł.
Wiecie, nie można się tak... Przed nami chyba fura była. Wiecie, nie można się tak wpierdalać też na pałę, nie we wszystko, bo wtedy się gra szybko kończy. Hmm? Na pewno po lewej stronie samochód pojechał jeden. Przy tym drzewie gościu stał, czy mi się wydawało?
Przy którym?
Przy tym z lewej, dobra, nieważne. Dobra, dobra, nieważne. Mało wachy mamy.
Jak tam strefa? Trzeba tam jechać przed nas teraz.
Jesteśmy w środku. Prawie. Na N jedź.
No, musimy.
Dobra.
Ojoj. I tam drop. I teraz pytanie, robimy to czy nie?
No wiesz, drop to coś dobrego zawsze, nie?
W sumie.
Chyba że ci da jakąś zjebaną pompę.
No, NW, dobrze jedziesz. Nie no, przy tym takim już grubszym dropie, w sensie, że późniejszym co jest, to raczej nie daje gówna.
Daję czasami, uwierz mi.
No czasami tak. A.
Czekaj, trzeba coś tu rozejrzeć też trochę po okolicy, bo...
Taktyczne. Jedź w prawo na razie.
Ale ten drop jakoś tak lepiej spada, też mi się wydaje.
No, to na pewno. Nie wiem, czy chcę ten drop, kurwa, brać ze środka, kurwa, polany, nie? Goście w domku są chyba po lewej. Na W. Ej, nie, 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 kurwa. O chuj. O chuj. Dobra, spierdalaj stąd na razie. Tam jedź, o tam, tam. Tam, tam, tam. Tam dobrze jedziesz. Bo tu jest słup i tam jest na dole kempingi są. Nie tu, tylko następny ten słupek. Weź tam podjedź.
Benzyna by się przydała.
O. Tu może być kład.
Tu mogą być jakieś typy nawet. Jest auto, auto.
Jest samochód, uważaj. Dobra, tu mamy górkę. Ja bym tu wysiadł. Czy nie?
Jest drugie auto.
Gdzie?
Tam zobacz, widzisz? Offroader.
Jadą.
I policja nie zjechała. Dobra, wjeżdżamy w to?
No widzę. Dawaj pod kempingi, szybko. I wysiadka. Pojechali.
No, zjebali znowu cwele.
Tylko uważaj, bo w kempingach ludzie mogą być, nie? Następny samochód.
Jest auto, drugie jedzie. Ale prują do mnie. Schowałem się.
Dobra, dostałem dwa łby. Kurwa, no i tak się kończy. Łech. Ale nie, nie ten mnie zabił.
Kurwa, ty, ale skąd oni się wzięli?
Ja, taka głupia gra była. No właśnie nie wiem, skąd oni przyjdzie.
Kurwa.
Jakoś tak z tyłu, tak jakby samochodem podjechali, wysiedli. No ale ładnie nas rozjebali, nie powiem.
Jaki obskinowany był, co?
No jeden i drugi. No to co, żegnamy się z widzami.
Kurwa mać.
Nie daruję sobie tej gry. No, także jeżeli wam się podobało, możecie zostawić łapkę i suba, ja się z wami żegnam. GetStrong pewnie też.
Tak, do widzenia, dobranoc i cześć.
No. I cześć, tak.
I pozdrówcie mojego brata, jak spotkacie.
<laughs> No, także trzymajcie się, widzimy się w następnym odcinku. Na razie.